Chodzi mi o to, że nie odpowiedziałeś na pytanie, czy uważasz, że jest jakakolwiek możliwość zbadania sprawy, czy ewentualnie postawienia winnych pod sąd przed dojściem do władzy.
Powiedziałem. Tak, powiedziałem. Nie, przed dojściem do władzy, o nie, to jest co innego.
No więc ale czekaj, bo ja mam pytanie, bo to jest proszę.
My możemy napisać akt oskarżenia. Możemy akt oskarżenia napisać, możemy raport napisać, ale postawić przed sądem może tylko pan prokurator generalny w zależności od fazy.
Nie, ja mam konkretne pytanie, bo... Dobrze. To ja mam takie pytanie. Czy uważasz za realne, a przede wszystkim czy uważasz za stosowne, żeby tych ludzi, którzy nie mają immunitetu poselskiego, a którzy dokonali jakichś... Nie sprawdzili się jako urzędnicy państwowi, nie sprawdzili się jako funkcjonariusze, żeby tych ludzi po prostu zrobić doniesienie do prokuratury i starać się postawić przed sądem, zanim się postawi przed Trybunałem Stanu tych, którzy są prawdopodobnie winni. Ja też nie wiem, kto jest winien. Na pewno są winni zaniechań. Ja już nie chcę stawiać tez dalej idących.
Zobaczcie, warszawiak, a wystarczyło 30 lat zamieszkania w Krakowie, żeby już nie wiedział, co się dzieje. Ja ci wyślę to. To jest taka książka. Taka książka doniesień o przestępstwie, które wysyłam regularnie do pana prokuratora generalnego i 90% jest odrzucanych w ogóle. Pozostałe są umarzane. Tam jedna sprawa gdzieś się jeszcze telepie, że tak powiem. Ale tak, regularnie. Znaczy robię to dlatego, że to będzie materiał dowodowy wobec tych prokuratorów, którzy to odrzucają i umarzają, po prostu. A także po to, żeby systematycznie, żeby systematyzować wiedzę, o tak bym powiedział. Także robimy to, regularnie to robimy, także wobec tych, którzy są objęci immunitetem.
Żebym ja wiedział.
Takie doniesienie o przestępstwie popełnionym przez pana Donalda Tuska i pana Radosława Sikorskiego i innych też tam jest. I w różnych wariantach. Także to, jeżeli natykamy się na materiał dowodowy wskazujący na przestępstwo, to przekształcamy to w informację o przestępstwie. To jest jasne.